No i cóż, jest i on, koniec roku, jak koniec roku, to podsumowując i reasumując. Dzień dobry wieczór. Hmm. Gdybym miał tak w skrócie podsumować rok dwa tysiące dwudziesty trzeci z mojej perspektywy, jeżeli chodzi o smartfony, powiedziałbym, że jest on dwojaki. Z jednej strony jest ta innowacyjność tylko powolna, a jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. A z drugiej strony mam wrażenie, że wiele rozwiązań z poprzedniego roku została wprowadzona też i w tym, tylko zostały one dopieszczone, przez co ciężko wybrać jakąś topkę, skoro wszystko jest topką. Z kolei jeżeli chodzi o taką globalną perspektywę sprzedaży, to z tego co się orientuję, większych zmian nie było, chociaż wciąż nie ma wyników za Q cztery, ale przede wszystkim październik tego roku był pierwszym miesiącem od chyba czerwca dwudziestego pierwszego, kiedy zanotowano rok do roku wzrost sprzedaży, za co odpowiadają przede wszystkim rynki wschodzące, jak Indie, ogólnie pojęta Afryka, mocna pozycja Huawei'a w Chinach oraz panoszący się Transsion, czyli właściciel spółka marki Infinix oraz Tecno, których jeszcze u mnie nie było. Trochę żałuję, bo są to marki budżetowe, głównie produkujące budżetowce, które w tym roku były dziwne. Bo gdy ktoś mnie pytał, jaki budżetowy telefon w okolicach tysiaka, to mówiąc wprost, rzadko kiedy polecałem coś nowego, tylko szukałem starszych alternatyw. Okej, Redmi Note dwanaście Pro czy Poco X pięć Pro, niemal to samo, to takie najlepsze, powiedzmy, budżetowce. Mają rozsądny stosunek cena-możliwości, tylko po prostu czuję, że względem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w budżetowcach główną zmianą jest tak naprawdę numeracja modeli i w zasadzie to tyle. Nieco inaczej wygląda sytuacja w najrozsądniejszym smartfonie obecnego roku. Chociaż gdybym mógł wybrać ponownie coś sprzed roku, to byłby to Nothing Phone One, ale jest to topka, a nie polecajka, więc trzeba wybrać coś innego. Nothing Phone dwa. Jest droższy, to prawda, na promocjach dwa i pół tysiąca złotych, ale ma dosłownie wszystko, bo prócz szybkiego ładowania, którego nie potrzebuję, bo to najlepsza bateria, jaką chyba kiedykolwiek testowałem, oferuje flagowe wykonanie, bardzo dobry aparat w tym budżecie, oryginalny wygląd i coś, czego nie da się opisać słowami, kolokwialny, bardzo przyjemny feeling. Po prostu wybierając tego dziada jesteście zadowoleni za rozsądnie wydane pieniądze, co wcale nie jest takie oczywiste, bo jak się okazało, da się tymi pieniędzmi w tym roku źle rozdysponować. Realme C pięćdziesiąt pięć i w ogóle cała jego otoczka, jaka była budowana w marketingu, to najgorsza rzecz, jaką testowałem, jaka mnie spotkała w tym smartfonowym dwudziestym trzecim roku. Oj, co to był za absurd. Realme to marka, którą lubię, ale mam takie przeczucie, że zanim coś o jakimś modelu Realme powiem, to wolę go mieć chociaż raz w rękach. Wielokrotnie miałem smartfony, których materiałów nie robiłem, bo szkoda było mi czasu. Tutaj było tak, że mimo wszystko musiałem zrobić film, bo nie akceptowałem tego telefonu w tym budżecie. Straszna jakość wykonania, zarówno namacalnie, jak i pod względem spasowania, ekran typu I P S zamiast AMOLEDa, absurdalnie wolna pamięć, ale to wszystko było okraszone pięknymi słowami marketingu i promowaniem go uznanych lifestyle'owych twórców. Ale na szczęście są marki, które wracają na rynek, którym zależy na przywróceniu łask konsumentów I zdobycie ich uznania, tworząc największe pozytywnie zaskoczenie tego roku. W takim momencie zawsze mnie zastanawia, co wy jako oglądający sobie myślicie. No to wiadomo, że emocje jak na grzybobraniu, ale czy to może jakiś Samsung z jakąś e, serią H T C, Vivo, może Honor? No, Honor z modelem Magic pięć Pro. Sztos. To jest cicha woda, po której totalnie niczego nie oczekiwałem, a dała mi niespodziewanie najwięcej, niż bym po jakimkolwiek innym, jakiejkolwiek innej marki oczekiwał. Podwójna biometria, rewelacyjny aparat, wibracje, głośniki, no po prostu wszystko i jeszcze więcej. Nie wiem natomiast, jak wypadają inne modele tej marki, bo za nic nie ręczę, Magic pięć Pro może być takim modelem wizytówką, na bazie której budują marketing. I wcale tak być oczywiście nie musi, ale jeżeli tak, to no, nie zmienia to faktu, że Honorze dobra robota. Ale pytanie kluczowe to, kto wykonał najlepszą robotę w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wykonując najlepszego, według mnie, flagowca tego roku. I tutaj powiem wprost, ciężki temat do zgryzienia. Największą taką zagwozdką jest to, że wybierając obojętnie jakiego flagowca tego roku tutaj do tej kategorii, każdego można usprawiedliwić, dlaczego taki, a nie inny się wybrało. I takim najczęstszym modelem wybieranym jest Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra, co jak najbardziej rozumiem, w szczególności przez ten absurdalnie szeroki zakres możliwości aparatu, ale nie uważam, że jest to flagowiec, powiedzmy turbo potocznie, najbardziej kompletny. Chociażby lagująca aplikacja aparatu od czasu do czasu, nie najlepsze jak na flagowca wibracje i parę mniejszych, większych rzeczy, które nie czynią go w moim odczuciu najlepszym flagowcem, bo flagowiec nie musi być najdroższy i nie musi być najbardziej rozpoznawalną marką. I tutaj, kurczę, według mnie znowu Magic pięć Pro. Trochę zdziwko pewnie, no nie? Ja długo się w ogóle też zastanawiam nad tym, czy rzeczywiście dać tutaj Honora, bo mam takie przeświadczenie, że gdybym was teraz zapytał, jaka marka samochodów jest marką premium, to jestem przekonany, że większość z was, ja zresztą pewnie też bym miał tak, że pierwsze co pomyśli tak z marszu to Mercedes. I można to przełożyć na smartfony. Jaki flagowy Android? Samsung serii Galaxy, tak po prostu z urzędu, bo od lat się tak przyjęło. Ale nie musi to świadczyć o tym, że jest to najlepszy flagowiec, na którego cenę też wpływa przecież cena, bo Honor Magic pięć Pro też ma szeroki zakres aparatów, jest tańszy, a cała reszta jest albo taka sama, albo lepsza, tylko nie ma rysika, z którego nie wiem jaki promil tak naprawdę ludzi korzysta. Ale czy to oznacza, że jest to najlepszy foto-wideo smartfon? Słowo klucz wideo. iPhone piętnaście Pro. Fotografie z iPhone'a są na swój sposób wyjątkowe, przede wszystkim bardzo powtarzalne i przewidywalne. Do tego to do lepszych portretów, no ale to co najważniejsze, Wideo. Game changer. Jest niedoścignione i wiadomo, robię swoje porównanie wideo w recenzjach, ale poza tym, w życiu prywatnym, którego nie pokazuję, to iPhone bezapelacyjnie radzi sobie najlepiej. Parametrami obrazu, dźwięku, sprawnością przechodzenia między obiektywami i czasami te różnice są tylko delikatnie lepsze, ale gdy każdy taki element wideo jest odrobinę lepszy w całości, jako kolektyw jest najlepszy w typowym użytkowaniu, w takim typowym dniu, w którym Pixel osiem mnie w tym roku po prostu bardzo, ale to bardzo zawiódł. Tutaj miał być Asus, bo w tym roku w praktyce niczego nie pokazali. Dosłownie, ale też niczego nie zepsuli. A Pixele? Ja wiem, że Tech YouTube je chwali. Przecież najsłynniejszy M K B H D wybrał Pixela osiem jako chyba najlepszy czy najbardziej opłacalny smartfon roku i też niejednokrotnie tak mówiłem do czasu, gdy nie zostawiłem go na daily. Po drugie, tam są Stany, a tutaj mamy Polskę. Nie jest to absolutnie zły smartfon, ale raz, rok do roku jest ciągle ta sama śpiewka, zabawa z aktualizacjami i poprawą tensorów. Dwa, przy tym jak Samsung wrzucił eski ze Snapem, a smartfony nigdy nie były dotychczas tak blisko siebie podobnie dobre, Pixele po prostu nie mają tak mocnych kart przetargowych, jakie miały jeszcze rok, dwa lata temu wstecz czy parę lat temu wcześniej, nawet pomimo tego uwielbianego, wspaniałego personalnie przeze mnie, najlepszego czystego Androida, którego przynajmniej po części w jakimś tam kodzie źródłowym brakuje jednemu smartfonowi szczególnie. Huawei P sześćdziesiąt Pro, czyniąc go takim kozłem ofiarnym tej całej topki. Największy zmarnowany potencjał. Tutaj miałem dać, tak samo jak i rok temu, Sonego. Świetne smartfony o nielogicznym software'ze, ale na własne życzenie, jakby im się nie chciało. Za to Huawei z modelem P sześćdziesiąt Pro, nie wnikam w kwestie polityczne, jest prawdziwym zmarnowanym potencjałem i to w taki przykry sposób. Bo, bo wierzę, że wiele osób doceniłoby jego aparat, według mnie najlepszy jakościowo foto smartfon i generalnie tutaj wszystko technologicznie jest gotowe na to, by podkradać oj bardzo duży kawałek tortu Samsungowi, Xiaomi, ale niestety bez usług Google'a nie ma to racji bytu. Wiele osób pomyśli,
Oh no. Anyway.
ale pamiętajcie, że to jest niekorzystne dla nas. Mniejsza konkurencja pozwala Samsungowi spocząć na laurach, czego najlepszym przykładem są ich składaki. Oczywiście takim niepodważalnym, obiektywnym faktem jest to, że mają największe doświadczenie w ich produkcji, ale patrząc na ich rozwój serii od pięciu generacji, wydaje mi się, że wygląda to mizernie. To, co mnie cieszy, to że w końcu otwiera się rynek foldów i że jedna marka otworzyła się najbardziej. OnePlus Open to według mnie najlepszy składak dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Przyznaję, nie miałem go w rękach. Dlaczego więc go wrzucam? Bo miałem Oppo Find N, Find N dwa, a OnePlus to nic innego jak Oppo Find N trzy, tylko dostępny globalnie. Jest to smartfon, który w końcu wykorzystuje technologię giętkich ekranów w praktyczny, użyteczny sposób. Mały, wygodny smartfon na co dzień i duży tablet, gdy tego potrzebujemy. A całość okrasza znakomite oprogramowanie. Tylko wiecie co? Oczywiście to jest wspaniała, bardzo perspektywiczna technologia, ale to nie ona dała mi najwięcej frajdy w tym roku.
Fairphone pięć. To jest tak, że za wszystkie wcześniej wspomniane smartfony zapłacimy kartą Mastercard, ale nie zapłacimy za nią naszej satysfakcji, naszej frajdy, uśmiechu i poczucia, że zrobiliśmy coś dobrze nie tylko dla siebie. Mnóstwo frajdy dało mi to <laughs> banalne odkręcenie śrubek, bezpieczne rozbieranie smartfona do naga i własnoręczna możliwość naprawy, wymiany jakiejś części w dosłownie parę minut. Jestem osobą, która docenia takie rozwiązania, po prostu bycie fair wobec ludzi, konsumentów i uważam, że zasługuje to na szczególną pochwałę, bo ilekroć narzekamy na to, że hurdur wielkie korporacje traktują nas źle, że już nigdy nie wrócę do tej marki, a takie małe Fairphone robi wszystko tak, żebyś ty, jako konsument, który wydaje własne pieniądze, czuł się zatroszczony i mógł samemu w domu naprawić telefon czy wymienić baterię. Trochę mi to przypomina moich wikingów, jakby to nie jest reklama, to mówię tutaj już sam po prostu od siebie, że wiecie, nie ma tam żadnego dzwonienia, że dzień dobry, czy nie chce pan lepszych pakietów, czy coś tam, coś tam, nie. Po prostu jak jesteście, to jesteście. Jeżeli potrzebujecie pomocy, to zawsze wam pomogą, ale nikt tam... Zresztą od wikingów, a pochwalę się, bo co tam. Stołem bardzo elegancki z moim ryjcem. Taki oplakacik. Bardzo symboliczny, ale jakże trafiony bryloczek, który lubię, Lego Pan Pizza, którą uwielbiam, kocham. Ale to, co chciałbym zaakcentować, to karteczka z życzeniami, tylko że personalizowanymi, własnoręcznie napisanymi, żadne kopie wklej i czuć staranko, co w tych czasach jest po prostu coraz rzadziej spotykane, wypłaszczane i to jest ta rzecz, o której mówiłem, za którą nie zapłacimy kartą Mastercard. I tak samo kartą Mastercard nie kupię Was, moich kochanych widzów, którym chciałbym bardzo serdecznie podziękować za kolejny wspólny rok. Rok temu dużo bardziej się rozgadałem i postanowiłem, że w tym roku nie będę się tak rozgadywać, bo nic się nie zmieniło. Także bardzo Wam dziękuję za wszystkie łapki w górę, w dół, za komentarze, za dyskusje, za negatywne komentarze, za pouczanie mnie, bo nie jestem alfą i omegą, mimo że zawsze staram się być jak najbardziej przygotowany do każdego materiału, których wiem i chciałbym robić więcej. Tylko raz, że często podchodzę do materiału i stwierdzam, że kurczę, nie czuję się z nim dobrze, jakby, że nie przekazuję niczego merytorycznego, że nie jest to, że to jest jakiś podstawowy, zwykły materiał, po prostu wolę go nie puszczać. Być może mylnie, ale kurczę, jakoś tak, tak, tak mam w głowie, a jeżeli mam to zmienić, to dajcie znać po prostu w komentarzach. Nie przedłużam, zakończymy może takim żartem, hehe, widzimy się za rok, w przyszłym, kolejnym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Jaki on będzie? To, do czego jestem święcie przekonany, to to, że będą jeszcze bardziej rozwijać aparaty, żeby były jeszcze lepsze, żeby były bardziej ze sobą wszystkie obiektywy spójne. Na pewno będzie to rok sztucznej inteligencji, czy tej prawdziwej, czy takiej bardziej marketingowej, to się przekonamy. Dziwi mnie, że wciąż nie ma żadnego producenta oferty subskrypcji na to, żeby, nie wiem, był pięćdziesięciokrotny albo stukrotny zoom, czy jakieś funkcje w aparacie.
E, no i być może będzie to rok gorący, bo Samsungi mają być na Exynosie, przynajmniej te podstawowe modele, nie Ultra. No i Snap osiem Gen trzy. E, na podstawie jednego modelu mogę stwierdzić, że na pewno nie będzie, że być może nie będzie to chłodny procesor. Jak to powiadają, pożyjemy, zobaczymy. No i cóż, cóż mogę życzyć, żeby ten rok był e, lepszy niż poprzedni, tylko pamiętajcie, że rok, lata, miesiące, dni są tylko i wyłącznie umowne. Ja wam życzę po prostu, żeby każdy kolejny dzień był lepszy niż ten dzisiejszy. Wszystkiego dobrego. Oj, jeszcze raz dziękuję. Do następnego razu. Cześć.